Cześć widzowie, ja jestem Michał, oglądacie kanał Cyna i Ołów, a to jest nowa optyka w mojej kolekcji, czyli celownik VectorOptics Paragon cztery na dwadzieścia osiem pryzmatyczny, czyli jest to celownik, który pozbawiony jest w układzie optycznym soczewek, zamiast tego posiada szereg pryzmatów, które zapewniają mu powiększenie i projekcję siatki podświetlanej, siatki, która może być podświetlana, która zapewnia możliwość celowania do pięciuset metrów akurat w, w tym przypadku. Siatka ma również naniesioną korektę opadu kuli dla kalibru dwieście dwadzieścia trzy. Regulacja podświetlenia jedenastostopniowa, czyli wyłączenie i wtedy jest ona po prostu czarna, i dziesięć stopni jasności w kolorze czerwonym. Nie mamy tutaj fantazyjnych kolorków, nie mamy jakichś dziwnych funkcji, tylko po prostu możemy regulować jej jasność. Celownik zasilany jest baterią C R dwadzieścia trzydzieści dwa, czyli klasyczną, taką jak w różnego rodzaju pilotach, w optyce dosyć często spotykana. No mam nadzieję, że ta bateria będzie tutaj wytrzymywać dłużej niż w Burrisie, bo niestety po pierwsze Burris jest dosyć prądożerny, po drugie nie posiada funkcji automatycznego wyłączania po okresie bezczynności, w związku z czym niestety tą baterię szybko zużywa. Mam nadzieję, że tutaj ten efekt nie będzie występował. Co dalej? Regulacja. Regulacja ze skokiem, jedna minuta kątowa. Mamy dwa pokrętła regulacyjne. Nie są to klasyczne wieżyczki, tylko takie po prostu niskoprofilowe, takim kluczykiem, śrubokrętem obracane gniazda. Możemy sobie ten celownik wyzerować. Ja go już wyzerowałem na dystansie stu metrów. Jak on strzela, o tym zaraz powiem. Jeszcze słowo o jego konstrukcji. On jest oczywiście uszczelniony, w związku z czym jest odporny na wilgoć, zarówno taką na bryzgi, jak i na zaparowanie. Tubus wypełniony jest azotem, czyli generalnie taki standard. Soczewki są pokrywane warstwami przeciwoblaskowymi, więc powinno zapewnić to przynajmniej w teorii dosyć dobry, jasny, ostry obraz. No, celownik pryzmatyczny ma taką cechę, że on posiada problem paralaksy. Tutaj paralaksa jest ustawiona na stały dystans, czyli sto yardów akurat, czyli powiedzmy, że możemy akurat na tym dystansie powiedzieć w przybliżeniu sto metrów, czyli przy większych dystansach, czy przy różnych dystansach od stu, no niestety musimy na tą paralaksę zwracać uwagę, no ale to jest, to jest niestety taka cecha tych celowników w odróżnieniu od klasycznych układów soczewkowych. Także tak, moi drodzy, wygląda taki celownik. On jest fabrycznie dostarczany. Mamy taki niski montaż, tak jak tutaj widzicie. Mamy do niego jeszcze taką płytkę, która podnosi go cztery milimetry do góry.
W komplecie jest kluczyk i to właściwie wszystko. Nie będziemy robić żadnych unboxingów, bo ci, którzy oglądają ten kanał, wiedzą, że tutaj takie rzeczy się nie dzieją, więc nie będę wam pokazywał, że w środku jest szmatka i trochę styropianu. Sam montaż celownika, jeżeli karabin jest wyposażony w szynę typu Picatinny, czyli M I L S T D, no to jest oczywiście banalnie prosty. Dokręcamy te dwie śruby typu Torx, to nie jest ampul, tylko Torxy to są akurat. Dociągamy, tam jest podane, że tam trzy przecinek cztery niutonometra chyba, ale jeżeli użyjecie tego kluczyka, który jest w komplecie, to, że tak powiem, akurat zostawiłem go w plecaku, więc wam nie zademonstruję, ale ten moment, w którym jakby kończy się wam siła, którym, którą palcami jesteście w stanie utrzymać ten kluczyk w ręku, to oznacza, że mniej ni więcej, tylko osiągnęliście ten maksymalny moment, którym to urządzenie powinno zostać dokręcone. Ja go już parę razy zdejmowałem i, i zakładałem. W związku z tym, że ten montaż jest taki, powiedziałbym, bardzo minimalistyczny, wygląda na to, że on dosyć nieźle zero trzyma. Były jakieś niewielkie korekty gdzieś tam o jeden klik w pionie, chyba po przełożeniu raz musiałem zrobić, natomiast no tutaj to jest na tyle sztywne, że tutaj nie ma co, nie ma co się ugiąć, nie ma co się przestawić, więc on powinien dosyć nieźle znosić trudy codziennej eksploatacji, tłuczenia karabinu gdzieś tam na strzelnicę i z powrotem w skrzyniach, torbach i, i gdzie, gdzie tam jeszcze go będzie człowiek nosił. Jeżeli chodzi o sam obraz, bardzo jasny, kontrastowy, mamy do dyspozycji pokrętło regulacji dioptrycznej tutaj na soczewce wyjściowej, czyli na okularze. Ja akurat będę w stanie sobie, znaczy zrobiłem to, że dokręciłem sobie tą korektę tak, że mogę go używać bez okularów korekcyjnych. Jest to bardzo wygodne, ponieważ bardzo szybko przechwytujemy ostry obraz po przeniesieniu wzroku na celownik. Jeżeli chodzi o pole widzenia, to na stu metrach ten tak zwany field of view to jest około dziewięć metrów. To jest dosyć dużo, bo Burris ten pięćset trzydzieści sześć ma sporo mniej. W podpisie napiszę, ile to jest. Także parametrycznie celownik wydaje się zupełnie niezły. No i teraz jak to strzela, zabrałem go na strzelnicę, strzeliłem sobie z niego parę grup, no próbowałem na początku oczywiście go wyzerować. Prawdę mówiąc, byłem wystraszony, że będę musiał doklejać do stojaka na tarczę dodatkowe arkusze, jak to niestety czasami się zdarza, chyba że się próbuje na mniejszą odległość, żeby złapać, gdzie ten celownik w ogóle po przykręceniu trafia. Okazało się ku mojemu zdziwieniu, że dosłownie trzy kliki w pionie, dwa kliki w poziomie i byłem, i byłem prawie w środku. E, zacząłem sobie strzelać te grupy, druga czy trzecia grupa, słuchajcie, wylądowała mi poniżej jednej minuty kątowej. E, z tegoż właśnie karabinu, tak? Mówimy, e, mówimy o surplusowym e, sprzęcie e, kupionym, no niestety te karabiny teraz kosztują trójkę albo więcej. Ja go kupiłem za dwa koła, e, więc no tani sprzęt, e, Jakby te modyfikacje, które ja tutaj wprowadziłem, właściwie są nieistotne poza samą szyną, która umożliwia na tą szynę siedemnaście milimetrów założenie normalnego Picatinny i właściwie z takiego zestawu, jak widzicie, możecie walić grupy takie, które są no więcej niż przyzwoite z takiego karabinu. Oczywiście tak się tym podjarałem, że zacząłem tych grup strzelać nieskończoną ilość, nagrzałem lufę, więc one później troszkę mi urosły, jeden dwa, jeden pięć moa, ostatnia to już była jakaś żenada. Natomiast ewidentnie w tym celowniku, w tym zestawie tkwi naprawdę niezły potencjał. I jest jeszcze jedna rzecz, która bardzo mi się tutaj podoba, mianowicie w montażu, zobaczę, czy uda mi się to Wam pokazać. W montażu jest taki otwór przeziernikowy tutaj na dole, który, słuchajcie, sprawia, że możecie korzystać, on, on się znajduje mniej więcej tutaj, że możecie korzystać z przyrządów mechanicznych bez ściągania optyki i bez uciekania się do trików typu montaż typu co-witness, czyli taki, w którym częściowo w optyce widzicie przyrząd mechaniczny. Tutaj jest to kompletnie zbędne, ponieważ ta dziurka jest dokładnie na takiej wysokości, że widzicie po prostu mechaniczne przyrządy w ich naturalnych pozycjach. Delikatnie ograniczona jest widoczność tutaj dookoła muszki, ale w zupełnie niczym to nie przeszkadza. Tak jak widzicie, w ramach testów strzeliłem z tych mechanicznych przyrządów również grupę, która na stu metrach była poniżej półtorej minuty kątowej z mechaniki z takiego prostego karabinu. Tak jak, tak jak widzicie, bardzo, robi się z tego bardzo fajny, uniwersalny zestaw, więc no ja mówiąc krótko jestem zachwycony. Nie dostaję za ten review żadnej kasy, a może szkoda, dlatego że ktoś by się, że tak powiem, nieźle wkręcił, bo, bo po prostu bardzo mnie jara ten celownik. Celownik kosztuje około dziewięćset stów, więc to jest, czy to jest dużo, czy to mało. No byle jakiego Chińczyka, jakiegoś klona można kupić pewnie za połowę tej kasy. Z kolei Burris, który tylko nieco parametrami go przewyższa, a jednocześnie jest dużo większy i cięższy, kosztuje dwa razy tyle, więc wydaje się, że za wartość kupioną za jednego dolara, czy jedno euro, czy, czy jedną rupię, no to jest to bardzo fajny wybór. Mi się z niego bardzo fajnie strzela, szybkie przechwycenie celu, także ogólnie moja ocena tego celownika jest bardzo dobra. Jeżeli mielibyście pomysł, żeby wspomóc kanał w kupowaniu takich czy innych gadżetów, to zapraszam oczywiście do Patronite'a i innych metod wsparcia. Macie pod, w podpisie i na końcu filmu namiary, a tymczasem to wszystko. Trzymajcie się, cześć.